W tym wideo pokażę, jak w pięciu krokach zrobić, aby mieszkanie na wynajem, które sprawia problemy, stało się maszynką do zarabiania pieniędzy. Przejdźmy do prezentacji. Krokiem pierwszym, jak dojść od problematycznego mieszkania na wynajem do dobrze zarabiającego mieszkania, jest pozbycie się zepsutych jabłek. Jeżeli masz jakiegoś najemcę, który sprawia problemy, nie płaci, spóźnia się z płatnościami, utrudnia życie pozostałym najemcom, zostawia bałagan w częściach wspólnych, hałasuje w nocy, albo jest agresywny yy, i nadużywa alkoholu, yy, lub też niszczy yy, mienie w mieszkaniu, to pierwszym krokiem jest pozbycie się takiego najemcy. W zależności od tego, na co pozwala lub też nie pozwala umowa najmu, należy się skontaktować z tym yy, problematycznym najemcą i jakoś dogadać, aby on jak najszybciej wyprowadził się z mieszkania. Gdyż często właśnie tak jest, że taki problematyczny najemca sprawia, że pozostali najemcy często się wymieniają, nie chcą tam mieszkać, nie czują się bezpiecznie, ani przyjemnie, ani pod względem higieny na mieszkaniu, czy też uprzejmości tego problematycznego najemcy. Tak więc takie zepsute jabłko trzeba jak najszybciej wyrzucić z koszyka, aby pozostałe jabłka się nie psuły. Drugim krokiem jest sprawdzenie, czy mieszkanie, które posiadasz, ma w ogóle potencjał do wysokich zarobków. I dlaczego to mówię? Podam Ci realny przykład. We Wrocławiu, przy ulicy Legnickiej, dokładnie w okolicy dworca Mikołajów, jest budynek galeriowiec, w którym są dosyć nietypowe układy mieszkań. Zdarzają się nawet czterdziestometrowe kawalerki, gdzie w zasadzie jest jeden pokój z aneksem kuchennym na czterdziestu metrach kwadratowych. Jest w tym duża łazienka i duży przedpokój i całe mieszkanie ma czterdzieści metrów kwadratowych. Za to już z drugiej strony ulicy, w blokach z wielkiej płyty, na czterdziestu metrach mogą być dwa osobne pokoje i osobna kuchnia. Z takiego, z takiego mieszkania jesteś w stanie już wyciągnąć dużo więcej z wynajmu. Dlatego warto rozważyć, w ogóle sprawdzić, czy mieszkanie, które posiadasz, ma potencjał do wysokich zarobków. W najgorszym wypadku po prostu rekomenduję sprzedaż tego mieszkania i kupienie takiego, które będzie naprawdę dobrze zarabiało. Kolejnym krokiem jest przygotowanie mieszkania do najmu. W pierwszej kolejności należałoby sprawdzić instalację w mieszkaniu wodną, elektryczną i gazową, nie tylko po to, aby uchronić się przed finansowymi konsekwencjami niedopełnienia tego i niedopatrzenia, ale także, żeby mm, zapobiec jakimś tragicznym zdarzeniom i żeby nikomu nie stała się krzywda w tym mieszkaniu. Kolejną rzeczą należałoby podzielić mieszkanie na pokoje, jeżeli jest taka możliwość. Jeżeli jest na przykład jeden duży pokój, gdzie jest możliwość podzielenia go na dwa osobne, to rekomenduję właśnie taki podział, a następnie w przygotowaniu mieszkania umeblowanie tego mieszkania.
Kolejnym krokiem jest ponowny wynajem mieszkania z właściwymi umowami, czyli takimi, które zabezpieczają Ciebie jako właściciela przed różnymi zdarzeniami yy, oraz których okres umowy ma jakiś większy sens, czyli na przykład kończą się one we wrześniu, czyli w momencie, kiedy najwięcej ludzi szuka mieszkania lub pokoju do wynajęcia, po to, aby nie było problemu ze znalezieniem nowego najemcy. Kolejnym krokiem jest obsługa zgłoszeń już w trakcie wynajmu tego mieszkania i przygotowanie sobie takiego systemu obsługi zgłoszeń. O co w tym chodzi? Należałoby już założyć, że pewne rzeczy mogą się wydarzyć, takie na przykład jak niedziałający internet, i co w takiej sytuacji należałoby zrobić? Należałoby już wcześniej przygotować sobie numer klienta, jaki ma się u dostawcy internetu, numer telefonu, pod jaki należy zadzwonić, żeby zgłosić tę usterkę i co należałoby powiedzieć, gdyż czasem trzeba podać jeszcze numer PESEL czy numer N I P, dzwoniąc w sprawie zgłoszenia usterki. I takich sytuacji może być wiele i należałoby sobie już spisać, chociaż z grubsza, co należałoby w takiej sytuacji zrobić. Na przykład na OLX-ie poszukać hydraulika, bo urwał się kran i cieknie woda. I to wszystko robimy po to, aby w momencie, kiedy z, jakiego po-, z jakiegoś powodu ty nie mógłbyś podjechać, na przykład leżałbyś chory w łóżku albo pojechałbyś z rodziną na wakacje, żeby ktoś w twoim imieniu mógł naprawić ten problem i zapewnić najemcom taki poziom życia, do jakiego się zobowiązałeś w umowie najmu tego mieszkania. Te wszystkie kroki składają się na to, że nagle z mieszkania problematycznego robi się mieszkanie dobrze zarabiające na najmie. Ponadto, jeżeli jesteś z Wrocławia i chciałbyś, żeby ktoś za Ciebie przygotował Twoje mieszkanie, a następnie obsługiwał najem, to ja zawodowo zajmuję się właśnie zarządzaniem mieszkaniami na wynajem. Jeżeli jesteś zainteresowany taką usługą, to wejdź proszę na moją stronę internetową i tam dowiesz się wszystkiego. Dziękuję za oglądanie i życzę powodzenia z wynajmem mieszkania.